Zanurzeni w zieleni, szczęśliwi życiem w przyrodzie, której są nieodłączną częścią. Inaczej żyć nie potrafią. I choć los i ciężka praca odbił się na obojgu, pochylił ich ku ziemi każdym zdarzeniem, chorobą, kolejną wiosną podnoszą się na nowo, jak las, co szumi wokół, z najpiękniejszą muzyką przyrody, trelem marcowego skowronka, lipcowym lotem pszczoły, jesiennymi zbiorami, krzykiem kruka ponad lasem, dodającym im sił i witalności. Ona i on. Anastazja i Henryk. Henryk i Anastazja. Jak w starej bajce Kraszewskiego, żyją w chatce pod lasem. Tacy szczęśliwi, bo razem.